Dzisiaj zaprezentujemy Państwu regenerację czarnego kartridża H P C B pięćset czterdzieści A. Odkręcamy śruby mocujące w bokach kartridża. Zdejmujemy wcześniej odkręcone boki kartridża i rozdzielamy kartridż na dwie części. Wyjmujemy bęben światłoczuły i czyścimy go za pomocą suchego ręcznika papierowego. Powierzchnię elektrody ładującej P C R czyścimy za pomocą ręcznika nawilżonego w wodzie. Odkręcamy dwie śruby mocujące listwy czyszczącej Wiper Blade. Chwytając za metalową część zbieraka, wyjmujemy listwę czyszczącą Wiper Blade. Odkurzaczem do regeneracji czyścimy zbiornik na toner resztkowy. Instalujemy listwę czyszczącą Wiper Blade i przykręcamy ją. Za pomocą pałeczki kosmetycznej nasączonej w alkoholu izopropylowym czyścimy styk elektryczny od elektrody ładującej P C R. W celu osiągnięcia lepszego nasycenia barw stosujemy smar przewodzący na styk elektryczny elektrody ładującej P C R. Instalujemy elektrodę ładującą P C R, następnie bęben światłoczuły. W części ze świeżym tonerem odkręcamy śrubę mocującą od obudowy kół zębatych. Odkręcamy mocowanie wałka magnetycznego od strony kół zębatych. Z drugiej strony kartridża odkręcamy śrubę mocującą styki elektryczne. Zdejmujemy mocowania wałka magnetycznego. Następnie wyjmujemy wałek. Odkręcamy dwie śruby mocujące metalową listwę doktor Blade. Wyjmujemy metalową listwę. Wnętrze kartridża odkurzamy za pomocą odkurzacza, a w szczególności wałek gąbczasty, obracając go dookoła własnej osi. Zakładamy metalową listwę doktor Blade i delikatnie ją przykręcamy. Metalową listwę doktor Blade musimy spozycjonować za pomocą szczelinomierza. Wartość szczeliny powinna wynosić jeden milimetr. Czynność powtarzamy z obu stron. Zakładamy mocowanie wałka magnetycznego od strony kół zębatych. Styki elektryczne wałka magnetycznego i wałka gąbczastego czyścimy za pomocą pałeczki nasączonej w alkoholu. Przykręcamy mocowanie wałka magnetycznego od strony kół zębatych i zakładamy koła zębate. Zakładamy obudowę kół zębatych i przykręcamy ją. Spinamy kartridż w całość i zakładamy endcapy.
Założone wcześniej endcapy przykręcamy na śruby mocujące. Kartridż posiada chip zliczający. Musimy ten układ wymienić na nowy, aby drukarka rozpoznała kartridż. Tak zregenerowany kartridż jest gotowy do testu w drukarce.